A u nas także pani doktor, ale dermatolog Ewa Willer, która od początku Pytania na śniadanie odbiera telefony od Państwa, oraz pan Ryszard Gzela, specjalista od przeszczepiania włosów.
Tak, bardzo proszę.
Widać, że w telefonach pojawia się mnóstwo problemów. Aż nie przypuszczałam, że rzecz może tyczyć nawet no, poważnych załamań nerwowych na tle problemów związanych z włosami.
Tak, i panowie, i panie dzwonią, i matki, nastolatki się załamują. Pan mnie tutaj właśnie pyta, ja już nie muszę być trendy, ja chcę być sexy dla mojej partnerki. <laughs> Bo to jednak jest bardzo ważne, tak, trendy, tak, tak właśnie, no.
No tak, ale sexy, proszę Państwa, jest zawsze trendy, także umówmy się, że warto o tym pamiętać.
No więc proszę właśnie o rady i zwykła pielęgnacja i te ubytki, te, które pozbawiają człowieka te schorzenia włosów całkowicie na głowie, te najczęstsze, te wyłysienia plackowate, wyłysienia złośliwe.
A proszę powiedzieć, czy noszenie na przykład czapki bądź ciepłych okryć głowy może spowodować problemy z włosami?
Nie, nie powinno. To pan Zalewski, nasz Andrzej z telewizji, mówi, że się traci 30% ciepła. Ja jestem za tym, żeby głowa była ciepła, ale dla włosów to nie ma specjalnego znaczenia. Włos nie choruje. No, u nas nie ma ekstremalnych mrozów jakichś dużych. Natomiast bardziej słońce szkodzi. Powinny być szampony z filtrem latem, powinny być osłony na głowę, bo to jednak działa na łodygę włosa. Tak, to.
A skoro już wcześniej wspomniałam o tych załamaniach na tle właśnie problemów związanych z włosami, to domyślam się, że szczególnie one tyczą się tych ludzi, którzy nie mają włosów, je stracili.
Do naszej kliniki do Bielska Białej trafiają osoby, które wcześniej na przykład uległy różnego rodzaju oparzeniom, wypadkom i niejednokrotnie determinacja sięga zenitu, prawda? Jedna dzisiaj z pań zadzwoniła, że już dwukrotnie była bliska prób samobójczych. No więc to proszę zauważyć, jakie olbrzymie znaczenie w naszym życiu mają włosy. Następna rzecz bardzo istotna, to, że my nie polecamy z prefabrykowanych czy zunifikowanych peruk czy tupetów, jest to idealne rozwiązanie dla osób, gdzie naprawdę mogą normalnie funkcjonować. To, co dzisiaj sobie w tym programie już mówiliśmy, prawda?
A jak jest z utrzymywaniem koloru w takiej sytuacji? Po prostu trzeba farbować,
Włos naturalny ma warstwę naskórka, on się utlenia, i ma, prawda? No w związku z powyższym możemy sobie farbować. I na tych włosach możemy różnego rodzaju pasemka, balejaże wykonywać zgodnie z naszym wpływem.
kolorować. Ale trwałej chyba nie bardzo.
Można jak najbardziej. Ten włos jest najlepszy gatunkowy i można na tych włosach robić dosłownie co sobie tylko zażyczymy.
Poprosimy Państwa, aby zechcieli jeszcze zostać do końca naszego programu przy dyżurze ekspertów.
Uprzejmie proszę.
Jest bardzo wiele sposobów na to, aby włosy wyglądały pięknie i zdrowo, ale chyba najważniejszym jest po prostu mycie włosów. I tutaj pojawiają się wątpliwości. Pani doktor Ewa Willer, dermatolog, która dyżurowała przez trzy części naszego programu, na pewno ma opinię na temat tego, czy włosy myć codziennie, czy raz w tygodniu, co im szkodzi, a co im pomaga.
Ja bym powiedziała, że nie codziennie. 2 razy w tygodniu wystarczy. I tak zalecają te nowe, nowoczesne lecznicze szampony.
Ale ja muszę myć czasami nawet i dwa razy dziennie, żeby były super.
Ale czasami można myć zdrowe włosy, można myć codziennie. Są szampony do codziennego mycia także. To nie szkodzi włosom wtedy, jeśli jednak lekarz ustali cykl leczniczy, to 2 razy w tygodniu myć.
A czym się różnią szampony kupowane w aptece od szamponów kupowanych w sklepach?
Tymi leczniczymi. No, niektóre są tylko na recepty, które mają oktopirox, czy na przykład siarczek selenu, czy jeszcze inne, tam pirytonian na przykład. To są te bakteriobójcze, te przeciwzapalne, te regulujące rogowacenie naskórka. A natomiast dla zdrowych włosów, no to w drogeriach sobie dobieramy sami różne szampony.
Mówi się o tym, że włosy są zwierciadłem człowieka, tak jak oczy są również jego zwierciadłem.
Tak.
Jak człowiek się źle czuje, włosy też mają prawo chorować.
Tak, wszystkie stresy się odbijają.
Na czym to polega?
No, trzeba wiedzieć, że nasza skóra wywodzi się z tego samego listka zarodkowego, co i tkanka łączna. I w życiu płodowym to się różnicuje, więc jeśli choruje nasza psychika, to i włosy też mogą chorować. Wszelkie niedospania, stresy, jakieś zaburzenia odżywiania, te niemądre diety odchudzające szalenie też szkodzą.
Powodują, że włosy na przykład mogą wychodzić garściami, jak to się mówi.
Tak, mogą wychodzić, tak. Ale tu mi właśnie mówiły osoby, że traciły włosy na skutek stresów różnych ciężkich. Na przykład utrata mieszkania, wyrzucenie na bruk i wypadają kobiecie włosy. Pyta, co ma robić.
Ratunkiem dla takich osób może być m.in. przeszczepianie włosów. Pan Ryszard Gzela dzisiaj był ekspertem.
Tak. Więc tutaj <clears throat> powiem może krótko, jakie były telefony, od tego zacznijmy, prawda, o czego osoby pytały. Głównie dotyczyły nie tylko łysienia plackowatego, nie tylko łysienia genetycznego, czyli androgennego, dotyczące kobiet, dzieci, prawda, i mężczyzn, ale również wiele tych różnych przypadków, prawda, no bo trzeba sobie powiedzieć jakichś takich dramatycznych oblania kwasem i nie tylko, bo i takie się zdarzały, prawda, więc to jest idealna alternatywa, jeżeli chodzi o uzupełnianie niechirurgiczne, bo to jest bardzo istotne. I właściwie chciałbym powiedzieć, że przez te rozwiązania nasze można urzeczywistnić ideał wiecznej młodości.
To wspaniała puenta naszego programu, poświęconego dzisiaj, proszę Państwa, jak się pewnie wszyscy zorientowali, włosom, ich urodzie, ale przede wszystkim zdrowiu.
Dziękujemy bardzo, życzymy miłego dnia.
Jutro zapraszamy w imieniu Iwony Kubicz i Michała Olszańskiego. Przypominamy, tematem jest odwieczny dylemat naszego poranka. Herbatka, kawka, co tam wypić dla zdrowia i urody, jak zwykle w pytaniu na śniadanie. Do zobaczenia, do widzenia.
Zapraszamy na jutro.